Siemanko, sezon dawno rozpoczęty. Ja zaczynam od rozpalenia w piecu. Tu już przygotowane odcinki z kabla ziemnego. Zaraz Wam pokażę, co mam na stole. W warsztacie nie za ciepło, około dziesięć stopni. No ale piecyk daje radę. Jeszcze tam uruchamiam dmuchawę, czasami mm, wentylator po prostu. No a w tym miejscu można spokojnie sobie zagotować wodę na herbatę czy na kawę. Czajniczek obok stoi. No ale na razie grzeją się kable. No i kable w ten sposób y, są ułożone, dlatego że tutaj to by się przypaliły. Tu jest za gorąco, tu w tym miejscu jest mm, ciepło. Biorę jeden kabelek do odzysku, tu jest aluminiak akurat. I następny opada niżej. Nowy, zimny kabel, który jest obcięty na górę. No i w ten sposób łatwiej ściągać tą izolację po prostu. Pokażę Wam, co mam na stole. Na co na stole? Na stole, jak widzicie, dużo kabli, dużo miedzi, transformatory. Tam są z aluminiowym drutem, tu ten jest bezpieczeństwa z miedzianym. Tego będzie szkoda rozbierać, bo kiedyś robili ta, z tych transformatorów prostowniki i tak naprawdę no już są te transformatory, transformatory nie do kupienia. Może inne, toroidalne, no ale to też jest cena droga. A to praktycznie był nieużywany transformator sześćset watów, więc no ma, ma odpowiednią moc. A nawet ta, ta podstawa do bezpiecznika topikowego ostatnio wykręcałem z tej strony, bo kolega mnie pytał, czy, czy mam taką podstawę. Gdzieś tam musiał wymienić. No ale w każdym razie yy, to chyba zostawię sobie ten transformator. Pewnie coś z niego zrobię.
Niektóre, niektóre rzeczy po prostu warto trzymać, a takie y, kawałki kabla, no mam tego za dużo i krótsze odcinki y, metrowe, dwumetrowe, nawet jak są mniejsze, cieńsze prze-, przekroje, no to y, dłuższe od razu trzeba obierać, odzyskać miedź. Zresztą pokażę wam kartkę, którą wcześniej z, y, zapodziała mi się. sześćset osiemdziesiąt trzy złote było za dwadzieścia trzy kilo miedzi. Kiedyś taką miedź sprzedałem w beczce. Więcej było w tych beczkach, które y, sprzedawałem pod koniec roku, a to no tu akurat daty, daty nie mam, ale na pewno to był dwudziesty trzeci rok, także, <clears throat> także tak to wygląda z miedzią. No ciekaw jestem, ile, ile uzbieram. Zaraz zobaczę na kolegów, jak oni sobie też radzą. No ale muszę wcześniej pociąć i oczywiście troszkę zagrzać tą izolację, bo naprawdę ciężka, ciężka, że tak powiem, sprawa. Zresztą zobaczę, może jeden przewód już zagrzany. No zdecydowanie nawet ciepły jest, zdecydowanie łatwiej się będzie obierać. Kurczę, nóż idzie jak masło, powiem wam. Także to już nie ma, to już nie ma po prostu żadnego oporu. Idzie tak naprawdę jak masło. Także jeżeli macie możliwość nie gdzieś tam do ogniska, czy gdzieś yy, prosto do ognia, tylko troszeczkę zagrzać tą pierwszą powłokę i, i już jest praktycznie po sprawie. Znaczy tutaj też przy, przy grubych przewodach też jest taki problem, że jeżeli się obiera, no to yy, to jest dużo takich zabrudzeń. Nie, nie można ściągnąć, chociaż przy tak krótkich, przy tak krótkich przewodach powinno się da, dać ściągnąć to z izolacji.
Dobra, można to ściągnąć. Także moje wiaderko zapełniam. To będzie oczywiście później yy, do beczki yy, skarbonki tak zwanej. Taką beczkę już mam przyszykowaną. No dobra, to wszystko. Sezon rozpoczęty, więc yy, trzymajcie kciuki. Ciekaw jestem, jaki będzie zwycięzca. Chociaż powiem wam, że mnie tylko ogranicza czas, nie materiał. Materiału mam naprawdę bardzo dużo. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.